Cześć! Dzisiaj będziemy otwierać z Pet Shopa. To jest nowa seria, właściwie moja pierwsza seria. <clears throat> I będziemy otwierać z Pet Shopa takiego wielbłąda Special Edition. Dobrze. Jeszcze taki kosz do tego i taki, no, <laughs> takie coś. Więc możemy zacząć to otwierać. To może być jaka porażka ze mną w otwieraniu. Okej. Okej. Okay. To otworzę. Tylko najpierw wyciągniemy to z Pet Shopa. Po prostu przyklejony to jest. O, kosz już wyleciał. O, taki kosz. Taki kosz mamy. Tutaj też mamy, o, tak się świeci. Little Pet Shop, tęczowy. Od razu lepiej. Czekajcie. Tak inaczej to widać. Okej. <clears throat> Teraz spróbujemy to wyciągnąć. Okej, wyciągnęliśmy, o. Mam jeden kocyk z Pet Shopu, tylko jest inny. Okej, taki. Teraz wreszcie wyciągamy to. Czyli wielbłąda. To po prostu wyciągnąć trzeba. Nie tak łatwo. Okej. Okej. Ściągnięta pierwsza gumka. Teraz druga.
Okej. Gumki ściągnięte, teraz tylko to. I tada! Oto idzie Pet Shop. Oczywiście on jest taki miły, włochaty. To jest Special Edition. Teraz będziemy otwierać to. O, to. Tylko muszę to otworzyć, zanim wam to wszystko pokażę, jak to wygląda. Większość z was, może większość z was to wie. Powinno. Tutaj wyrzucamy śmieci. Tutaj pokażę wam naklejkę. Tak wygląda naklejka. Tak. Okej. Aha, i powiem wam, że jak uzbieracie 8 takich naklejek i je wyślecie, to dostaniecie pierwszego z Pet Shopa Wobra. Za darmo. Tak bez poczty. Tylko wam mówię, żebyście wiedzieli, żebym wam nie ukryła jakiś tam secret, jakiś tajemnic przed wami nie miała. Więc ta mapa jest duża, więc lepiej większe rzeczy wziąć, przesunąć. Naklejki też. I ogólnie mogę wam pokazać, jakie mam. Kilka mam, tylko wam nie pokazałam w naszym pierwszym odcinku. Okay. Więc mam tego chomika. Nie, zresztą. Ok, tego chomika, jeśli widzicie, tego już o. Mam. Którego mam? Nie mam jeszcze żadnego z tych kotów. O, mam. Nie tylko. Tą. Tylko inne kolory. Tą kaczkę. Muszę poszukać jeszcze jakiś. Mam tą świnkę. Tego właśnie teraz mam. Tego o. Dobra. To mam.
Tą krówkę mam tylko jako mamę, więc inna jest, inne kolory. I to wszystkie też pet shopy, które mam. Przewrócimy na drugą stronę. Chciałabym mieć ten domek. A szczególnie Little Pet Shopy, na przykład jak kotki. O, ciuszki. Ja chcę ciuszki. <laughs> Dobra. To było wszystko na dziś w tym odcinku. Więc na koniec wam jeszcze coś pokażę. A to, co na koniec wam pokażę, to będzie ogólnie wszystko, co dostałam z tym Little Pet Shopem. Więc no. Będzie po prostu, żebyście wiedzieli. Jeszcze pamiętali. Tada! Wielbłąd, kosz, naklejka, kocyk i to. Tak ładne. I pewnie dzisiaj jeszcze zrobię kolejny odcinek, więc nie martwcie się, zrobię odcinek, może z tym wielbłądem, może nie. O, ładny jest. Fajne ma uszy. Aha, i na koniec każdego takiego odcinka będę wam pokazywać, co najbardziej lubię w tym Little Pet Shopie. Co najbardziej w tym lubię? Uszy mi się strasznie podobają. Takie o. Oczy tak średnio. Kopyta. No włosy takie poszarpane, takie fajne. I to by było wszystko na dzisiaj, więc widzimy się w kolejnym odcinku. Czyli z Willa. Pa!